Cześć, tu Mamik, pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. Tu mam akurat przygotowaną rozgrywkę solo. Solo tak startuje, tak jesteśmy po pierwszym rozdaniu, po pierwszym rozkładaniu kart. Będziemy sobie co rundę robić tutaj takie rzeczy, czyli możemy do pierwszej tej fazie w czterech rundach będziemy brali sobie po jednej karcie Tokio i Kioto, czyli niebieską i tą różową. Na kartach mamy oczywiście punkty zwycięstwa, symbole. Na końcu mamy bonusik, jaki będziemy dostawali, a to później, później Wam wytłumaczę. I teraz tak, musimy sobie wybrać kartę, gdzie ona sobie pójdzie. E, powiedzmy, że tą sobie weźmiemy. E, powiedzmy, że ją sobie wsadzimy tutaj, tak. Znowu dostajemy kartę, tą co nie oddaliśmy, e, odkładamy na boczek. Teraz e, tutaj możemy mieć maksymalnie trzy karty wyłożone, później są efekty, co możemy dołożyć jeszcze jedną, ale ogólnie zasada jest taka, że mamy trzy karty. Mamy te e, żetoniki, to są symbole, które one są zawsze losowo rozkładane i każdy z graczy ma tak samo oczywiście. Jeśli wyłożymy trzy karty, patrzymy, jakie tutaj mamy symbole i co nam się tutaj zgadza. W zależności ile nam się zgadza, będziemy dostawali tutaj te bonusy, czyli za jeden będziemy się przesuwać na tym torze, tak? Jeśli dojdziemy do buźki, przesuniemy buźki, mamy punkty zwycięstwa. Są efekty, które w drugą stronę będziemy jechać, czyli będziemy mieli punkty minusowe. Za żetoniki dostajemy dodatkowe trzy karty, możemy sobie dostać, którymi będziemy mogli sobie wybrać, plus jokera. Tutaj mamy żetonik, który daje nam ekstra kartę, no i pociąg, który nam się przyda w momencie, kiedy będziemy już mieli fazę końcową, będziemy rozkładać, tak? Mamy też opcję wzięcia sobie karty tej tutaj, jeśli nam nie pasuje jakaś karta, możemy sobie wziąć ją i tutaj kliknąć walk, czyli odrzucamy kartę, tak, bierzemy sobie tą i sobie kładziemy kartę odwróconą, tak, czyli nic nam nie pasowało, kładziemy sobie ją w tą stronę. Ok, tak by gra się zakończyła, czyli mamy ostatnią kartę, sobie ją wyłożymy i teraz możecie sobie zobaczyć, co tutaj się będziemy. Mamy miasto uniwersalne, tak, możemy przypisać je do danego koloru. Ok. I teraz mamy skąd pociąg, tak? Będziemy jechać za każdą kartę, którą się zmienimy, czyli najpierw zaczynamy w Tokio, później musimy się przesiąść do Kioto, tak? Za każdym razem, gdzie się będziemy przesiadać, mamy minusowe punkty, chyba żebyśmy mieli ten tutaj znaczniczek, to wtedy by nas uratowało, ale tak mamy minusowe punkty, tak? Ok, czyli mamy minus dwa, minus dwa i minus dwa. I teraz będziemy sobie podliczać, tak? Tutaj na końcu możemy wybrać, czy będziemy punktować tę kartę, czy zostawiamy te dwa. Do punktowania oczywiście tu jest ta dolna tabelka, co tutaj trzeba mieć, czyli muszę mieć dwa zielone i dwa niebieskie. Niestety tutaj nic nie ma, czyli bardziej mi się opłaca zostawić po prostu tak jak jest. I klikamy OK. I jedziemy poniedziałek. Teraz każdy ten symbol przesuwamy sobie, tak? Mamy zaliczony jeden dzień, zadanie oczywiście. I teraz tutaj będziemy znowu przesuwać. Nie mam spacerku, czyli nie mamy dodatkowej karty, jedziemy wtorek. Przesuwamy znowu, tak, tu dojechaliśmy znacznikiem, bo mieliśmy ten. Nie zrobiliśmy zadania, bo nie mamy tych tutaj ikonek, tak? Ok, jedziemy środę, przesuwamy się znowu znacznikami, jakie tutaj są. Tu już mieliśmy zadanie zaliczone. Następnie czwartek, jedziemy, przesuwają nam się znaczniki. Zadanie też zaliczone. Piątek. I znowu możemy sobie wybrać, czy bierzemy to, raz się cofamy, czy robimy sobie to i mamy dodatkowego walka. Powiedzmy, że sobie zrobimy to. Nie będziemy przesuwać, nic nie będziemy kombinować. Tak by wyglądała nasza punktacja. Podliczamy jeszcze. Już Wam pokażę. Podliczamy jeszcze punkty oczywiście z tych buziek, gdzie my tutaj wylądowaliśmy. Podliczamy punkty z naszych znaczników, gdzie one dojechały. Jeśli przekroczą, mamy te punkty zwycięstwa z tego, no jak jakiś żeton nam został. I tak by wyglądała praktycznie cała gra. Tu jest oczywiście planszetka gracza solo. Tu to miejsce jest w fizycznej wersji, tam będziemy odkładać karty, będziemy je sobie pobierać, ale tak by mniej więcej wyglądała cała gra. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.